Sprawa wycinki drzew na sądową wokandę trafiła z początkiem roku. Wójt Lipna jest w niej oskarżony o przekroczenie uprawnień. Zdaniem prokuratury wydał decyzję o wycince drzew wbrew przepisom, nie czekając na odpowiednią zgodę. Takie zezwolenia wydaje leszczyńskie starostwo. Powiat nałożył więc na gminę karę finansową osiemset tysięcy złotych za wycięcie ponad pięćdziesięciu drzew. Gmina odwołała się do sądu administracyjnego, który uznał, że sprawę należy zbadać ponownie. W kolejnym postępowaniu okazało się, że liczba wyciętych drzew była większa niż pierwotnie przypuszczano. Zamiast pięćdziesięciu ośmiu usunięto sześćdziesiąt trzy. Powiat naliczył więc na nowo karę cztery i pół miliona złotych. Pieniądze nie wstrząsną jednak budżetem skarżącego się na słabą kondycję samorządu Lipna. Zgodnie z prawem wrócą do gminy z przeznaczeniem na ochronę środowiska. Na razie samorząd ma jeszcze drogę odwoławczą. Nie wiadomo, czy z niej skorzysta, bo włodarze Lipna, choć wyszli niedawno z aresztu, to mają czasowy zakaz piastowania swoich stanowisk. Wójt Lipna nie usłyszał też jeszcze wyroku w sprawie wycinki drzew. Jego obrońca w sprawie karnej uważa, że wyrok skazujący mógłby zapaść tylko w momencie udowodnienia włodarzowi popełnienia przestępstwa. Sama wycinka drzew zdaniem obrońcy nie jest jednoznaczna z jego popełnieniem.
Nie stanowi przestępstwa. Przestępstwem jest przekroczenie uprawnień i działanie na szkodę interesu publicznego, więc te znamiona muszą być w tym procesie wykazane. My twierdzimy, że one właśnie nie miały miejsca.
Sam Mariusz H. zeznając przed sądem tłumaczył, że wycinka drzew w miejskim parku miała pomóc gminie w pozyskaniu opału dla placówek samorządowych. Miała też chronić linię energetyczną biegnącą przez park w Lipnie. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.